Przemuś, gdzie my jesteśmy?
Na pewno nie na Karaibach.
Spadliśmy z miotły tego Ruska.
Kurka wodna, to mamy problem.
To jest bezludna wyspa.
To chodźmy znaleźć jakieś pożywienie.
Patrzcie, to jakiś dzikus.
يوم بالك لكاك.
Co ty gadasz?
لك.
Nie rozumiem.
لكاك.
Chyba mamy za nim iść.
يوم بابا بابا بابس بابا.
Chyba mamy zajrzeć do tej dziury. A.
ح ح ل ل ل.
To pułapka.
Hał hał, co ja mam robić?
Uciekaj, wrócisz po nas.
Nie dogoni mnie, nie ma szans.
Witaj, mały przyjacielu.
O nie.